Wiersze pochodzą z tomu poetyckiego Emotywny zip. Bez. Bez zbędnych wstępów, bowiem możemy nie zdążyć. Zastąp opowieść splotem skrótów, by móc płochliwe teraz przetopić na niezłomne nigdy. Wszak nie nam prawić o planetach odległych galaktyk. Nie pora, skrzepie młodości. Do szczętu chlipać deszcz to tyle, co spijać rosę z ust. Tedy skórę oblega migot, jednako zimne poty nie ustają. Tul, będę rad. Powiedziała. Powiedziała, wszystkie noce do końca życia będą białe, a może zielone i zastygłe w ciszy, surowe, takie jak lubisz. Zawsze będę cię kochała. Dodała, pójdź moją głębią, ciało do ciała, krew do krwi, drżenie do drżenia. Nad głowami raz po raz płonął śnieg. Światło zstępującego nieba. Zawsze jest piękne, zrozumiałem, gdyby pytano. Schowajmy się. Schowajmy się, ukryjmy w sobie jak zmarszczki. Słońce w te i we w te podejmuje wysiłek i w końcu góruje nad pochmurnością świata. Zwyczajowo usiądźmy przed podróżą. Niech trwa chwalebna ceremonia kawy w białych filiżankach. W głowach las wybucha zielonym ogniem. Przy dębowym blacie odnajdujemy swoje imiona.